Chcę postawić woliery. Tu mam taką ścianę. W sumie tu jest 8 metrów długości. I za tą ścianką oczywiście mam wolierę z pawiami. A z tej strony, jak widzicie, jest po prostu bałagan. Tu zacząłem rozbierać. Taki kurnik był, tu wcześniej też była taka wolierka. To mi się zawaliła. Nie wiem, czy ktoś mój kanał oglądał, to nawet nie pamięta. W kwietniu po tych śniegach to mi się wszystko zawaliło. I to jest te właśnie miejsce. I to już mi się troszeczkę zwolniło. Już jedynie tam został taki kacznik, w którym mieszkają gąski. Ten kurniczek malutki już nie jest nam potrzebny. On był wcześniej dla małych kurczaczków, które mieliśmy jeszcze w tym roku. No i ten kurnik duży. To jest wszystko w rozbiórce. Rozbieramy teraz to. Także jutro to chcę wszystko już poczyścić, plac wygarnąć. No i tu mam zamiar stawiać 4 woliery dla bażantów. Wcześniej już mówiłem na jakimś tam filmie, że właśnie chciałbym troszeczkę zwiększyć sobie hodowlę bażantów. Mam teraz jakieś 3, no 4 w sumie parki mam bażantów, natomiast jest ich tak dużo i tak ładne są, że jakoś tak chyba dorosłem do tego, żeby te bażanty mieć. I pomyślałem, że te miejsce właśnie przygotuję sobie na woliery. Także będę je stawiał i pomału pokazywał, jak to będzie wszystko wyglądać. Bałagan już troszkę ogarnąłem, jak widać. Troszkę wyrównałem teren. No i zaczęliśmy robić już pod fundamenty szalunki. Także będę w ten sposób robił, takie będę tworzył cele 2 na 2, tak mniej więcej tu wychodzi mi. Tu jest troszeczkę szerzej, jak 2 metry. Ale tak mniej więcej nam wyjdzie właśnie na tych murkach. I w ten sposób będziemy tu zalewać beton. Jak wyschnie, to będziemy ciągnąć już słupki i siatkę do góry. Pogoda nam sprzyja, już mamy kilka dni ładnie słonecznie, ciepło, więc udało mi się wylać. Jak widzicie, fundamenty. Mam już dwie jak gdyby cele zalane betonem, także przyjdzie nam tylko zdjąć szalunki i będziemy już sobie wolierki stawiać do góry. Z tym, że jeszcze jak widzę, że jeszcze jest ładnie słonecznie, to chyba zacznę tutaj robić trzecią, czyli byśmy robili do tego właśnie słupka, tylko będę musiał te kurniczki rozebrać. One w zasadzie są już niepotrzebne. Także je rozbiorę i już będziemy lecieć z trzecią wolierką.
Dorobiłem sobie trzecią celę, jak widzicie, bo jednak kurnik przyciąłem, tak żeby się tutaj po prostu zmieścić do tego słupka. Kaczuszkom zrobiłem trochę mniej miejsca, ale to i tak jest dla nich znacznie więcej, niżeli potrzebują. I dzięki temu tu się wsadziłem już z trzecią, że tak się wyrażę, wolierką, której oczywiście jeszcze nie widać. No ale myślę, że w przyszłym tygodniu zacznę mocować tu na ścianie takie kantóweczki i zaczniemy lecieć już z tymi wolierkami. Także myślę, że niebawem, aby się pogoda utrzymała, pokażę Wam całość.